In 1783, a horde of demons spilled from the shadows and fell upon city after English city. 10 years have passed, and mankind too soon forgets tragedy. The demons have returned.
Bloodstained nie jest mesjaszem gatunku Vanii. Tak, wiem. Bardzo trudno w to uwierzyć, skoro odpowiada za niego Koji Igarashi, który jakby nie było, był odpowiedzialny za Symfonię Nocy z 1997 roku, albo Portret Zniszczenia, Harmonię Rozpaczy lub Arię Smutku. Ale wielkie nazwisko nie zawsze idzie w parze z w pełni udanym ożywieniem potwora pełnego nostalgii, którą gracze obdarzali go przez lata. Niech dobrym przykładem będzie Mighty No. 9 od Keijiego Inafune, które jak wiecie z autopsji, mojej recenzji lub innych wypowiedzi, również nie było aż tak świetne, jak miało być. A co dokładnie nie zagrało w Rytuale Nocy, a co było nawet zjadliwe, przekonacie się za chwilę. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że ogrywałem ów tytuł na pececie, więc wszystko, co tutaj usłyszycie, będzie dotyczyło tej konkretnej wersji. Niestety nie mam porównania z tym, jak gra działa na konsolach, nie licząc wiadomości, że wersja switchowa, którą de facto miałem zakupić, jest praktycznie niegrywalna, z racji, że działa w jakichś 15 klatkach. Jeżeli boicie się o taki stan rzeczy w wersji na komputery osobiste, to nie macie najmniejszego powodu. Jak zwykle ogrywałem tytuł na leciwym już Lenovo Y700 i wszystko działało zadziwiająco płynnie i wyglądało nawet bardzo ładnie. Nie był to szczyt możliwości, jaki Artplay mogło osiągnąć, ale jest naprawdę solidnie. Szczerze, to mogę powiedzieć, że jest to jedna z najładniejszych Vanii pod względem czystej grafiki, którą otrzymaliśmy na przestrzeni ostatnich lat. Co nie zmienia faktu, że do takiego Ori and the Blind Forest albo Will of the Wisps trochę jej brakuje, ponieważ wspomniane przed chwilą tytuły nadrabiają również designem lokalizacji i postaci. Ten aspekt w Rytuale Nocy został niestety potraktowany dość standardowo lub jak kto woli, bezpiecznie. Więc jeżeli oczekiwaliście, że podczas swojej przygody, która zajmuje około 8 godzin do ukończenia, z dwoma endingami i wszystkimi opcjonalnymi bossami spotkacie jakieś zapadające w pamięć osobistości, to możecie praktycznie o tym zapomnieć. Nie licząc Bloodless i Vepar, cała reszta jest jedynie powtórką z rozrywki, która nie jest nawet dobrze ukryta lub jest na tyle nijaka, że zapomnicie o nich w chwilę po spotkaniu. Co może i nie byłoby niczym złym, gdyby nie fakt, że jak na samozwańczego Mesjasza i tytuł, który miał odpowiadać za odrodzenie gatunku Vanii, produkcja powinna być lepsza pod tym względem.
To samo niestety dotyczy lokalizacji, które same w sobie może i są ładne i szczegółowe, ale również w większości nie zapadają w pamięć pod żadnym względem. Ot co? Tutaj zamek ze swoimi różnymi motywami korytarzy, wyglądający na futurystyczne laboratoria lub podziemia. O dziwo najlepiej prezentują się z tego wszystkiego lokalizacje znajdujące się na świeżym powietrzu. Ogród, pośrodku którego stoi wielki fortepian, na którym możemy grać, lub most, podczas przemierzania którego widzimy ogromny krwawy księżyc. Szkoda, że zabrakło więcej takich motywów, ponieważ prezentują się naprawdę dobrze i może zachęcałyby do ponadprogramowego zwiedzania lokalizacji. Bo niestety jeżeli sami z siebie nie chcemy odkryć wszystkiego, albo nie chcemy bić się z ukrytymi przeciwnikami, to nic nie będzie nas motywowało do odkrywania wszelakich komnat w zamku. Nie mogę jednak odmówić twórcom tego, że bardzo mocno postarali się, jeżeli chodzi o oręż i dodatkowe umiejętności, w które możemy wyposażyć naszą postać. Różnych mieczy, toporów, broni palnych, pejczy i tym podobnych jest naprawdę dużo. I w bardzo zgrabny sposób nawiązują do innych wani, ale też gier ogólnie. A co najważniejsze, każdym typem oręża walczy się zupełnie inaczej i posiada inny zasięg, co nie jest zawsze standardem w takich mniejszych produkcjach. Umiejętności specjalne również można by liczyć na kopy i podzielić na te bardziej przydatne, jak atakowanie za pomocą wielkiej macki, strzelanie piorunami lub przywoływanie sprzymierzeńców, jak i na te mniej przydatne, jak rozkładanie pułapek na ziemi lub przyzywanie obrazów. Niestety ilość nie idzie w parze z przydatnością, ponieważ pośród tego wszystkiego, co otrzymaliśmy do zabawy, tak naprawdę potrzebujemy jedynie dwóch, może trzech rzeczy. Nawet bardzo proste zagadki środowiskowe nie wymagają konkretnego typu oręża, więc jeżeli chcemy, to możemy bez problemu przejść całą grę walcząc tylko mieczem. A skoro już o walce mowa, to opisać ją można słowami no jest. I w sumie tyle. Nie jest ani jakaś wybitna, ani jakaś super tragiczna. Ot co taka typowa waniowa rozgrywka, która niestety cierpi na najwięcej bolączek w porównaniu z resztą aspektów. Podczas obcowania z rytuałem nocy musicie uzbroić się w nieziemską cierpliwość, albowiem hitboxy w tej grze działają całkowicie losowo. Dość często zdarzało się, że atakując przeciwnika nie otrzymywał on obrażeń bez żadnego konkretnego powodu. Chociaż największym zaskoczeniem były momenty, kiedy atakowałem przeciwników bronią białą na odległość, bez żadnych animacji postaci. Wyglądało to, jakbym zabijał przeciwników samym spojrzeniem. A tak, wracając do hitboxów. Wiecie, jak to w waniach nadużywane są klatki nieśmiertelności, które otrzymujemy po otrzymaniu obrażeń? Tak w Bloodstained gra czasami wariowała na tyle, że obdarowywała mnie tymi klatkami non-stop. Nawet jak nie otrzymywałem obrażeń. Przez co niektóre walki z bossami opierały się u mnie na staniu w miejscu i uderzaniu bez jakiejkolwiek krępacji w przeciwnika za pomocą dwuręcznego miecza zadającego nieziemskie obrażenia. Co nie zmienia faktu, że nawet jeżeli nie napotkają was takie glitche, to i tak nie musicie się za bardzo martwić o poziom trudności w tej grze. Po 2 godzinach jakiekolwiek wyzwanie inne niż w pokojach z bossami lub przy elementach platformowych praktycznie nie istnieje. Przez co możemy czuć delikatne rozczarowanie, że od razu nie odpaliliśmy gry na najwyższym poziomie trudności.
które poza standardowym zwiększeniem otrzymywanych obrażeń i odporności przeciwników, zmienia podobno ich rozstawienie, ilość i blokuje naturalny rozwój postaci poprzez levelowanie. Chciałbym również wypowiedzieć się szerzej na temat historii zawartej w grze, ale niestety nie ma tutaj nic, nad czym można by rozprawiać. Na początku gry otrzymujemy delikatne wprowadzenie, gdzie jesteśmy uświadamiani na temat alchemii, demonów i shardbringersów. Po czym następuje dziesięcioletni przeskok i dowiadujemy się, że najlepszy przyjaciel głównej bohaterki jest teraz tym złym. Naszym zadaniem jest pokonać go, żeby przegnać demony i uratować ludzkość przed zagładą. Tak szczerze mówiąc, nic, co znajduje się pomiędzy wstępem a jednym z zakończeń, nie ma niestety znaczenia. Jakiekolwiek konwersacje, które przeprowadzamy z napotkanymi postaciami, które miały służyć ekspozycji, tak naprawdę nic wielkiego nie wnoszą. Nawet motywacje postaci drugoplanowych zdają się być dość mało ciekawe, jak widok upadającej na ziemię kromki chleba. A szkoda, ponieważ jak na tak hucznie nazywanego Mesjasza Vanii, to Koji Igarashi mógł wyznaczyć nowy standard w tym gatunku, a nie pójść na łatwiznę. Reasumując moją już dość długą wypowiedź na temat gry, na którą czekaliśmy latami. Bloodstained Ritual of the Night nie jest żadnym mesjaszem gatunku Vanii. Jest to tytuł, który niektóre rzeczy robi lepiej, niektóre gorzej w porównaniu do poprzedniczek. Szczerze mówiąc, gdybym wydał na niego te premierowe 169 zł, to czułbym się nieco oszukany, ponieważ biorąc pod uwagę błędy i masę zmarnowanego potencjału lub prób recyklingu, to nie jest tytuł wart tej pełnej kwoty. Według mnie, jeżeli nie jest się zatwardziałym fanem Vanii, który mieli każdą grę z tego gatunku, to dobrą kwotą, którą można by wydać na ten tytuł, powinna być ta oscylująca w granicach 89 zł maksymalnie. Zakrwawiony Rytuał Nocy okazał się tytułem z wielkim potencjałem, który został zmarnowany, co nie oznacza, że jest to słaba gra. Ot co przyjemna średnia półka, która mogłaby być lepsza. I mam nadzieję, że przy tworzeniu następnej gry z tego gatunku Koji Igarashi dotrzyma słowa i ofiaruje nam prawdziwego Mesjasza. A tak, na sam koniec miałem zamiar zamieścić Bloodstained na najniższych ustawieniach graficznych, ale szczerze mówiąc, różnica była tak niewielka, że niestety tym razem musiałem odpuścić. Może następnym razem uda się osiągnąć to samo co przy DMC 5. A tymczasem do następnego razu. Cześć!